O. Ej, to jest dobra piosenka, to jest dobra piosenka. I jeszcze Shen wchodzi. E, na początku skórka zwykły, w kapelusiku. Przerażający. Piękny refren tu jest. Ej, ej, ale w koło jest wesoło. O. Odpalać kurwa jointy, cygara, wódkę pijemy, heroinę pierdolamy. Ale koło jest wesoło. O, ale no na stodołą. O. Zobacz, jak oni tu jeszcze raz wiadą. To jest rock and roll, mordziu. Malsiki! Dobrze, że tak zrobiłem. Dzięki za pomoc, kurwo jebana, szczeniaku pierdolony. Fajnie, zawsze kretyn się trafi. Nic się nie dzieje. Nie, no nie mogę refrenu teraz, widzowie, nie mogę teraz refrenu. Bo mi nie pomógł, bo mi nie pomógł. Ej, nie, bo ja muszę, muszę mieć ciszej muzykę, bo, bo, bo słowa mnie rozpraszają. I za chwilę, za chwilę robię mida. La vida loca, la mida, la chica.
Dobra, dobra, dobra. Możesz przejść, on tu puszuję.
Mam nadzieję, że się uda. Bez nerwów, bez nerwów, totalny chillout gramy.
Brawo.
Kurwa, dobrze. Czy byłem z nią w niebie? Tańczy jak szalona, podupcona.
Dobra, ja jakoś uciekłem. Nie wiem jakim cudem, ale uciekłem chyba.
Strzałem, ale kurwa odjebałem! Przepraszam, przepraszam.
O matko!
Ruda tańczy, nadupcona. Sorry, zjebałem, zjebałem.
Ja też zjebałem strasznie. Chuj, dobra.
Już jest pięć jeden, no i po gierce, jest po gierce. Ciało. Mam jeden zero, ale to za mało.
A, bo w sumie...
Średnio bym po... O, Mordekaiser idzie. Ale wiecie, dlaczego przegrywamy lekko, widzowie?
Tak.
Bo nie pomógł mi na ten śmieć na redzie. Jak mi pomógł, to bym szybciej sobie go zrobił.
Będziesz się cofał, Filip, czy, czy ten, czy jeszcze możesz...
Będę się cofał. Albo nie, nie będę się cofał.
Dobra. Możemy go zrobić jeszcze.
O, idę na bota. O nie.
Nie ma tego.
Nie no, kurwa mać. Kto na bota zszedł u nich? Panteon.
Właśnie on z zerki skoczył, ja tam pingowałem.
A.
O.
No, no. Nie no, chuj z tym. Zajebać go? Jax, all you! Nie, to do wygrania na luzie. Mogłaś moją być. Kryzysową narzeczoną. Wódkę ze mną pić i robić streama. No. Mogłaś moją być.
Kochanek Pelca przesyła dziesięć złotych.
O, mógłbyś mój być, kochanku Pelca, ale wybrałeś kurwa jego.
Witam, czy mogę prosić o odbanowanie mojego konta? Ktoś chyba z zawiści mnie zablokował.
No bo tego Panteona nie ma.
No jasne, odbanujcie go.
Ktoś, kto kochałem i nadal bardzo mocno kocham.
Ale nie, no niemożliwe, że ktoś cię zbanował, kochanek Pelca, przecież jesteś znany tutaj.
Piotrek, przepraszam cię, jesteś całym moim światem.
Nie, to jakaś pomyłka, stary, odbanujcie go, ale to jest jakieś ten... Coś niemożliwego. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś.
Kurwa, no to ten nasz bot to naprawdę.
Nie dowiesz się, co straciłaś. Shaco w Silverze zero jeden.
Yy, Filip, przytrzymasz mi tego?
Patrz dziwko na co...
Mi do chwilę, ja tam spróbuję na tego bota zejść do nich.
Tak, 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 tak. Patrz na co, patrz co straciłaś, suko.
Dobra.
Shaco zero jeden w dżungli. A mogłaś być ze mną w srebrze, a wybrałaś tego challengera z dużym chujem.
Puh! Na ciebie! Kryzysową narzeczoną. Mogłaś moją być! Ale zrobisz ganga. Wow. Twój chuj jest olbrzymi, stary, nieźle. It was huge! Jump on your fucking face! You fucking dick sucker, bitch! And now you are mine!
Dobra, kurwa, wygry- wygrywamy to. Idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, idę, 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 idę.
Mogłaś mój być?
Jak tam? Żyjesz?
Oczywiście, że nie. Nigdy nie dowiesz się.
Kurwa mać!
Kurwa!
Dobra, jeszcze, jeszcze może przeżyję jakoś.
Mogłem się z nim nie bić.
A, pierdolę. A, tam też biegam do ciebie.
Nic się nie stało, ja się z nim zabawiłem po prostu.
No, jest kurwa mocny ten Mordekaiser.
Mogłem, ja, wiesz co, nie mogę, mogłem się z nim w ogóle nie bić, tylko uciekać.
No w sumie tak, w sumie tak, ja to samo.
Ale on jest, kurwa, wiesz, frajerem jebanym, co się kutasa.
No już kurwa wychodzi, o pierdolę.
U.
No to pierwszy mecz zajebisty się trafił.
Nie, nie! No i chuj, przegraliśmy. Ale widzicie, nie przez nas, nie przez nas, tylko przez team.
No robimy ogólnie zajebistą robotę. Dwa ganki się udały. Mój gang też na bota się udał. Dobra, ty go masz.
Ej, stary! Co się stało? Zginie. Ej, no co jest? Dostał tarczę od jebanego... Boże, C-Worda bym przed chwilą powiedział.
Kurwa mać.
Wygramy to, spokojnie, wygramy to, pokażę im. Nie potrzebuję trans music. It's a Mefedron slightly. D J Matthew. Najszybszy D J w mieście. Przepraszam, widzę, ten miał tak to wygląda, ale spokojnie, to jest, wiesz, pierwszy meczyk. No, dla ciebie, kolego, ostatni już nie, ale dla mnie pierwszy. Nie żartuję, będziemy grać dalej. Po prostu mamy chujowy team. I patrz, disco, di, disconnecta dostał Draven. Kurwa, no, no popatrz to.
Co zrobisz? Dobra, dawaj go.
Zabij go. Dobrze, my to wygramy. cztery na trzy, pięć będzie. Ale widzisz, widzowie są... O! Masz to?
Aj, pierdolę, sfleszował.
Masz pasywkę?
Nie mam właśnie jeszcze. Dobra, no ale bez flesza jest przynajmniej tyle.
No, bot, botlane. Report.
No.
Report Draven.
Dobra, ja ogólnie do tego bota podejdę teraz, spróbuję coś tam znowu zrobić.
Draven A F K. Bez sensu takie coś jest, kurwa. No to jest bez sensu gra, jak chłop wychodzi, no.
No jest.
Mówiłem, kurwa, lepiej było siedzieć w piwnicy, ćpać mefedron, kurwa, tani z kostki, kurwa, tego, yy, domestosem mieć wyjebane na życie. To, kurwa, człowiek coś chciał ambitnego zrobić i chuj w pizdę, jebany, kurwa, bez sensu, bez sensu. Takie kurestwo ludzie niektórzy robią. No biegnij tu, kurwiorzu!
Ja pierdolę, co ja zrobiłem.
Nic się nie stało. Siemanko, Nerwarin, wiesz co, fajna gierka, yy, tylko że Draven, patrz, wyszedł sobie przy zero cztery i wyszedł z gry. A ja wiesz, ja jestem mega mocnym szaką, mordzia. Niestety, początek, ale to wiesz, yy, no i kurwa, no, da, Damian, no. Ja mam trzydzieści jeden lat.
Ja mam trzydzieści jeden lat. To nie pierwszy raz ktoś ciepłym gównem rzuca mi w twarz.
Prawda. W ogóle co robimy? Chcemy się poddawać, czy jeszcze walczymy? Ja bym powalczył chwilę jeszcze.
I no walczymy, walczymy, próbujemy.
Może się uda. No właśnie. Najbardziej się boję tego, że... Dobra, chuj, niczego się nie boję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No ja pierdolę, no.
<laughs>
Dobra, masz ją.
Ulala, mam poważne problemy. Easy.
Kurwa, no, przecież to się odjebało przez tego Dravena.
Ale spokojnie, mam teraz taki item, że jak kogoś zabiję, to zniknę. Prawdopodobnie jak, jak kogoś zabiję, tak zniknę, że kurwa z gierki aż wyjdę. Nie no, spokojnie, trudno się dzieje. Ale widzicie, widzowie, kurwa, już nie wiem, co mam powiedzieć, nie? To już łatwiej byłoby, jakbym kurwa przyłapany został yy, na golasa z jakimś krasnoludkiem w wyrku, to by się łatwiej było wytłumaczyć z tego, niż z tego, co się dzieje w tej gierce, ale... Jeszcze raz po kolei, okej? Gość wyszedł z gierki, bo jest jebaną kurwą. Czego nie rozumiesz? O, o, o! Eee, walcz, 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 walcz! Wiśtawio, wiśtawio!
Idę, idę, idę. Tak.
Rau, rau, rau! Mhm, o, ich keine Prustenstrüppen. And what it is? And what the fuck it is? Leć, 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 leć. Don't be pussy. Show me your dick. Show me your fucking dick, nice. Nice, nice.
Czekaj, kurwa.
Uciekaj, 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 do, do zabawki, do zabawki, do zabawki, do zabawki.
Dobra. Czekam.
I patrz to.
Dobra, dobra. Mam ją.
Yeah! Ale się udławiła wielkim kurwa spawaczem. It's a spawacz, boy!
Dobra, czy jeszcze możemy go zrobić? On chyba R-kę ma, nie? Czy nie ma tej R-ki?
On jest głupi. On obciąga kutasy. Essa.
Dobra, porobiliśmy go. Kurwa, no. Ta, ma- ta gierka mogła się naprawdę inaczej potoczyć, nie?
Nie, serio, jakby, jakby był Draven, tylko by bił, byśmy to wygrali, bo jestem mocny.
Tak.
I to, tutaj ogólnie widzowie zrobiłem kolejność. To budujesz pierwsze, potem budujesz to. Ale wiecie, już ten mecz jest taki macoszarski, że ten. Ale wam pokażę. Pokażę wam, że potrafię wygrać gierkę cztery na pięć i oblizać się jeszcze bitą śmietaną po wszystkim. Dwa smoki, mm, czyli brakuje mu jeszcze dwóch, żeby miał cztery. Mhm, dobra, gramy. Musisz sobie w głowie to rozpisywać. No teraz piszesz X D na czacie, ale jak rozjebie tą gierkę, to się zesrasz kurwa żurem. Dawaj kurwę.
O, tu jest Mordekaiser.
Wiesz dlaczego mogą mnie widzieć? Bo tu jest ward. But I uh, most interesting this beach.
Oho, nieźle, nieźle, nie zabijecie mnie. Dobra, może mnie zabijecie. Trudno, trudno, wyjebaliśmy się. Ehm, chyba, że, chyba, że nie wiem. Ej, poczekaj! On ma sześćdziesiąt siedem farmy! Shen, Shen gra chyba na piekarniku, kurwa, i to jeszcze pożyczonym. A on ma... Liczę tak w głowie. No, to tak, my gramy, my to możemy wygrać, stary.
<laughs> To ja wierzę ogólnie, no. Kurwa, no ten...
A może.
Może Gnar? Nie wiem, naprawdę nie wiem, stary. Nie mam pojęcia.
Nie, wszystko jest, wszystko jest, wiesz, w naszej... Wiesz, ja może, może troszkę kilka razy się potknąłem.
Ogólnie jak się będziemy bronić w bazie, zbyt szybko nie dojadą, to, to myślę, że naprawdę są szanse. Szczególnie, że ten Gnar jest y, nawet dobry na tym topie.
Ale pokażemy widzom. A, a to nie było tak kiedyś, że my wygraliśmy gierkę właśnie cztery na pięć?
Tak, tak, tak.
Tak. Jesteśmy specjalistami w tym.
Tak. To była ta gierka, nie wiem czy, czy, czy... Czekaj, to było coś takiego, nie? Że oni nas puszowali chyba Nexusa?
Ale to było bez, bez streama chyba to było.
Tak, tak, tak. Oni nam chyba Ne- Nexusa puszowali, a później jakoś tak kurwa ich zabiliśmy w naszej bazie i chyba to odwróciliśmy, poszliśmy.
Aha, backdoora chyba zrobiłem nawet na streamie. Może to było w to.
A to tak, tak, tak. No, ogólnie kurwa trochę tych akcji było, więc... O! Myślisz, że możemy? Możemy, nie? Kurwa, tu jest czwórka, nie? Jest ogólnie cztery osoby. Pięć, dobra. Chuj, nie było tematu. Ojeju.
Dobra, nie było tematu. Nie mam damage F. Nie, jeszcze nie F F, jeszcze nie. A nie, Gnar się wyjebał? Nie wyjebał się jeszcze, ale... Ha, jestem sz-, szmatą. Szkoda, że tak się potoczył pierwszy mecz, że chłop wyjdzie, ale, ale nic się nie dzieje. Nie dam się wyprowadzić z równowagi. Nie da się mi wyprowadzić z równowagi, bo jeszcze nigdy jej nie osiągnąłem. Dlatego... Dlatego kurwa... Głesz! Ła! O, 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 who come back? Kurwy, jedziemy!
Dobra, jesteś, jesteś, dobra.
Tak, jestem.
Jeszcze może na tego. Czekaj, bo... Że nie będę skakał jeszcze. Czekam na jakieś miniony. Dobra.
trzydzieści sekund. Nie, no nie, bo... Chyba nie damy rady, przyjacielu.
Kur...
Chociaż bym ci chciał pomóc, ale nie mam jak.
No, ciężko będzie. Wiem.
No kurwa! No biegłem za nim! Jebany miał jakieś trzewiki, kurwa, szybsze!
<laughs>
Ale jakie jedenaście I Q play, jak my gramy w czwórkę? Czemu ty mnie wyzywasz, jak my gramy w czwórkę? Próbuję, co, próbuję cokolwiek zrobić, wiadomo, że się wywrócę. Z- zagramy nexta, Nerwarie, nie odchodź, proszę cię, zostań ostatnią gier- zostań jeszcze na jedną gierkę, pokażę ci, że ja potrafię. Serio, serio, potrafię. Nawet nie, nawet nie, zostań na, te, na, na tej gierce ci pokażę, bo widzę, że mamy comeback. Jakiś Mordekaiser też, no...
Właśnie chyba największym problemem ten Mordekaiser jest, tak mi się wydaje, bo oni resztę teamu nie mają jakiejś znowu zajebistej.
Też mi się tak wydaje, ty jesteś mocny, ty to możesz wygrać. O! Aha. A może powinien farmić, co? A. Eee.
Dobra, może tego smoka właśnie zrobimy, no.
Tylko obawiam się, że przyjdzie tu mo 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 mordę... Kaiser. Idzie. Dobra, ej, ja i ty, ja i ty. Widziałeś mnie? Widziałeś te? No to dobra.
Ja, idę, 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 tak, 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 idę.
Chcesz? Chcesz, kurwa? Masz go, masz go, smoczka. Chłopaku, nie ta liga, nie ta liga, kurwa. Teraz się już skończyło.
Dobra, może, właśnie, najlepiej by było, jakby cię on do R-ki jakoś złapał. I wtedy ja bym na niego jumpnął. Kurwa, tylko tu jest ta jeszcze. Nie, dobra, to chuj. Tu już wszyscy idą, nie?
Pamiętam kiedyś mój stary powiedział mi tak. Weź się, kurwa, do roboty, jebany gnoju. A, a wiesz, co powiedziałem? No, no, watch.
Ja pierdolę, no. Jeszcze najgorsze jest to, że my się tak staramy, nie? I tam nawet wychodzi, kurwa, większość rzeczy.
Dobra, zaraz... Yy, ale czemu on pisze well play? Kurwa, jakbym go spotkał, jakbym go kurwa spotkał w prawdziwym życiu, zaprosiłbym go kurwa na herbatę, podwójny poncz, dużą pizzę z szynką boczkiem i margaritę kurwa, albo jakiś napolitański kurwa dobry yy, sorbet. Naprawdę. I byśmy razem spędzili zajebisty wieczór. Kurwo! Dlaczego tak się człowiek zachowuje? Przecież wie, że gramy w czwórkę. Wie, że gramy w czwórkę, trochę szacunku. Dobra, chyba zacznę teraz farmić. Mogłaś moją być.
Mordekaiser się beka, kurwa. Dobrze było, żebyśmy ten, tą wieżę nam idzie wzięli jakoś, ale no... Bez walki to chyba ciężko będzie.
Ale dobra, mamy przy... ogólnie oni nie mają z nami szans. Nie możecie się teraz bić tylko.
Właśnie mnie kurwa złapali. Ja pierdolę, no. Za tym gnarem poszedłem.
Nie, nie, to moja wina, bo ja nie farmiłem, tyle, tyle powinienem.
O!
Wszystkich wina.
Wierzę w ciebie. O! Kurwa mać. Najgorzej.
Stary przesyła dziesięć złotych. Ty kurwa nieudaczniku.
Chyba spierdolisz.
Wiedziałem, że nawet w gry nie będziesz potrafił grać.
<laughs> Ale oszukał.
Wypierdalaj mi z oczu.
Nie mów!
Jesteś zawodem dla rodziny.
Nie mów tak!
Najgorzej, że kurwa nam do bazy wchodzą.
Poczekaj, wracam, wracam, stary, wracam.
Dobra, no dwóch zabiłem.
No skąd on wie, gdzie jestem?
Ja pierdolę. No tragedia, ten Mordekaiserem jest największy problem, kurwa.
Nie tragedia, Draven przegrał nam grę, no Draven nam przegrał grę, możemy już teraz poddać.
No.
Ale, yy, no czwórkę gramy, no widzowie, no ja pierdolę. Nie, wiedziałem, żeby zostać kurwa na siłowni i trenować M M A. A teraz widzicie, co odjebałem.
No pizdu straszne, no ale...
Banda zwykłych kurwa kubków.
Idź kurwa, ostatnio było tak samo i wyszliśmy z tego, więc...
A w trójkę gramy, w trójkę. A, kum... A teraz skumałem ten żart, tak skumałem. <laughs> Dobra stary, no nic się nie stało, jedziemy nexta, jedziemy nexta, no, jedziemy nexta, no.
Pewnie, że tak. Nie ma co płakać. No kurwa, nie, nie, tak się nie dało, to się nie dało, nie?
Wiesz, to też ta piosenki polskie mnie rozjebały na początku, wiesz stary, no... Jedziemy, jedziemy jeszcze raz, jedziemy jeszcze raz, minus szesnaście punktów jest git.
Mówiliśmy, to mnie zmotywowały właśnie.
Teraz serio, teraz gramy po prostu takiego mega na wczutkę fajny meczyk, tak, co mi się umówiłem.
E, zostańcie tu, proszę, nie odchodźcie, nie odchodźcie. To ile razy wam się, widzowie, zdarzyło, że weszliście e, do meczu i jedna osoba grała źle i wam robiła pod górkę? Ile razy wchodziliście do autobusu, gdzie wszędzie pachniało krwiąkami, ale jedna kurwa miała najebane w majty i jebało gównem. No to, to na to nie masz wpływu! Na to nie masz wpływu, przyjacielu! Rozumiesz? Ja mogłem tylko pokazać wam, że tak łatwo się nie poddałem. A, ale, ale i chciałbym też zaznaczyć, że mój gang na First Blooda siadł, nie? Zrobiłem ganga, ty zabiłeś, siadło.
No siadł, siadł.
Czyli my wszystko robiliśmy dobrze.
Nawet, nawet dwa ganki siadły.
Stary przesyła dziesięć złotych.
Ogólnie ten mid był zdominowany.
Przecież na siłowni jak chodziłeś, to też
Mecz historii, zobacz to.
Jakbyśmy naprawdę mieli tego...
musiałeś walić jakieś masterony i inne testosterony, żeby był jakikolwiek efekt.
Patrz to, dwa dziewięć, jeden siedemnaście, siedemnaście cztery, Wiktory. Widzisz to?
Kogo ty chcesz oszukać?
Dziękuję ci, stary, dziękuję ci, stary. A, widzisz, aha, scena, nie widzicie sceny, już się robi. Patrz, patrzcie, no ja miałem wczoraj staty, zobaczcie to, siedemnaście cztery, ja kierowałem grę, ja kierowałem grę. Zobacz tu, jedenaście pięć wczoraj, ale przegrałem. siedemnaście cztery, szesnaście sześć, dziesięć dwa, dziesięć dwa, zobacz, dziesięć dwa. To, to się nie bierze znikąd, to się nie bierze z dupy. A, już nie będę gadał, nie będę gadał. Wbiję to Srebro trzy i zobaczymy, jak będą was kurwa dupę, dupy boleć. Skurwysyny.
Kurwa, cześć, że nas...
Dziękuję, Sliders jeden na jeden. jeden na jeden nie ma problemu, chłopaku, wyskakujesz, tylko wiesz. Przygotuj się, możemy na Yasuo się zmierzyć. Rozjebić jak kurwa z psa. Oczywiście plastikowego, zabawkę, plastikową zabawkę psa, taką wiesz, no kurwa, rozjebieć się jak psa.
Wyczaisz Filip, że ten? Widziałeś, że ci zbanowali Shaco i...
Ale dlaczego się mówi rozjebieć się jak psa? O co tu chodzi? Przecież nikt nie bije psów, nikt nie rozpierdala psów. Ty, to jest w ogóle pojebane, idzie se jamnik, a, ej, rozjebać się kurwo? Rozjebać się kurwo jebany jamniku? Sztaucerze pierdolony kurwo? Przecież to jest pojebane! Jak można powiedzieć rozjebieć się jak psa? Przecież nikt nigdy nie rozjebał psa, no wiadomo, są jakieś psychopaci, ale kto rozpierdala psy? Po chuj się tak w ogóle kurwa mówi? Aha. No to y, mało, małolacik, masz dwie, masz dwie szanse.
Właśnie, kurwa, zbanowali Shaco, nie?
Doczujesz to, albo to doczujesz. Co wybierasz?
Właśnie chyba, chyba Dodge będzie okej, nie? Bo nie, nie dość, że nie mam Zaka, to jeszcze zbanowali, zbanowali Shaco.
No kurwa, jasne, że tak, jedziemy.
Wa walić, nie? Nie gramy tego.
Tak, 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 no nie gramy, no gdzie? No pss.
<clears throat>
Elegancko, fajnie, bo potem ja mam dodge'a jednego, więc git. Co będziemy robić przez te pięć minut? Ty, może jeden na jeden z kim zagram. Dawaj, slider, chcesz? Chodź, szybki jeden na jeden akurat. Okej, nie, jest slider, jest slider, tylko się zaloguję, dobra, dobra, dobra. Pojedynek jeden. O, wiem co możemy robić! Wiem co możemy... Ej, jest jakiś moderator, który ma dostęp do listy graczy, którzy wzięli tą jeden na jeden, bo tam jest prawie sto osób. I może między gierkami będziemy grać to jeden na jeden. Cztery minutki akurat, akurat żeby najebać dwóch kurwa gimbusów na czacie. Zajebiście. Wiesz, ja mam streamerskie paranoje. Jakby moja matka stała przede mną i powiedziała, że Filip, to ja, twoja mama. Na pewno? Na pewno? To wiesz, to są już streamerskie kurwa paranoje. Bym, bym chciał ją sprawdzić, od kiedy mnie obserwuje. Wiesz, klikam w nią, kiedy, od kiedy mnie obserwuje. Dobra, Sliders, wybieraj, jakiego czempa chcesz. Co on tam wziął? Lee Sin, Yasuo Z? Może być Yasuo. Yasuo, Yasuo. W której minucie go rozjebać? Dać mu trochę czasu? Pogilać go po jajkach? Czy od razu mu wyjebać twardą ojcowską ręką W pysk. Tak od razu twardą ojcowską ręką w pysk, że on, je, gem, on chce się pochwalić, że dostał trójkę z polskiego, ale kurwa już leży na ziemi. Ojcowska, dobra, ojcowska. Okej. W takim razie system wy, system wylosował dla ciebie Yasuo, ojcowska ręka. Skóreczka? Może Sea Dog? Jebany pies Yasuo? Patrzę, gdzie te psy dziś się pojawiają. Dobra, y, zabawimy się z nim, podpalimy go? Ma, masz farta. Ma, no, wziąłeś sobie flesza, to sobie wziąłeś. Tylko ja mam flash, a okej, zmienię sobie. Tak, tak, to zmienię. Easy. Ten gość ma, ogólnie gość ma e, mastera. Grał, gra z najlepszymi graczami. I pokażę wam, jak się e, <laughs> takich gości wyjaśnia. No po prostu, po, wiesz, wy tam możecie sobie grać, jak, ja to powtarzam tak, ja to powtarzam tak. Wy sobie możecie jeździć tymi szybkimi samochodami. W Formule jeden. Ale chłopaku, w maluchu to byś kurwa nawet nie wiedział, gdzie wejść do tego ma- malucha. Rozumiesz? Tych challengerów lubię najbardziej. Oni są zawsze potem tacy zdziwieni. A, a, ale jak to? Przecież ty masz sre, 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 srebro cztery. On, wiesz, dopiero kończy i wysrać się kurwa nie może gość. A ja mówię mu, chłopaku, chłopaku, bo wiesz, ty grasz z najlepszymi na najlepszych. No to wiadomo, że wiesz, będziesz sobie wygrywał. Ale spróbuj sobie zagrać z gównem na gówno. <laughs> Chłopaku. Wiesz, po, po dwóch dniach byś kurwa siedział i w Minecrafta kurwa grał przy pięć koła widzów, bo byś w lidze nie wytrzymał. Szczochu jebany. A teraz pokażę ci kurwa, o co w tym wszystkim biega. Dobra, kogo, co bierz, co, co, co kupić na niego? Co kupić na niego? Co tu się wchodzi? Co tu robić? Dobra, tu muszę sobie zmienić, tu dać F, a tu D. Ctrl Q, W, E. Okej. Po co mu buty na jeden na jeden? No właśnie nie wiadomo, gramy jeden na jeden. Co on kupił? Ciekawe, gdzie on jest. Ja się tak nie pokażę. Co on kupił? To samo co ja. Odgapia, czyli wiadomo, że nie ma psychy, bo nie wie jak grać. Dobra. Czyli odgapia ode mnie itemy. Troszkę pograłem tą postacią. Bo muzyka mnie rozprasza. Jakbym wyłączył muzykę, to go rozjebie. O, patrz. Dlaczego mam mało H P? Niepotrzebnie chyba. Wpadnie w moje sidła, wpadnie. Specjalnie to robię. O! Idealnie ścianę postawił, kurwa!
<clears throat> Trochę gram w tą grę. Trochę gram w tą grę. Woo! No dobra, wygrałem pierwszy jeden na jeden. I to już ze Slidersem. Ale wydaje mi się, że Sliders mi dał, bo to mój kolega. Tak czy siak, ale się cieszę. <laughs>